Tutaj macie moje runki na Katarinę, w zależności od przeciwnika biorę albo resist, albo armor, a my widzimy się w gierce. Siema YouTube, z tej strony Fedi, a przed wami kolejny odcinek z Katariny. Moi drodzy, dzisiaj sobie trochę pogadamy generalnie o Katarinie. Tak, po prostu tutaj pogadam, co sądzę o tym wszystkim, bo było ostatnio dużo zmian, dużo się zadziało i dużo osób mówi, że Katarina jest totalnie useless, a ja tutaj szukam, że tak powiem, sposobu, żeby nie była takim uselessem. Także możecie zostawić na początek łapę w górę i komentarz i kto nie ma, ten suba. A my przechodźmy po prostu do gry, moi drodzy. Tak jak powiedziałem na początku, to jest mój zestaw run, który zawsze gram. I co ciekawe, ten zestaw run działa, czy idę full AP, czy idę full AD, czy idę pomieszanie. Okazuje się, że runy z Conquerorem działają całkiem nieźle. W dodatku Second Wind tutaj jest bardzo fajnym wyborem, ze względu na to, moi drodzy, że w połączeniu z Doran Shieldem jesteśmy nie do zapołkowania właściwie. Możemy wchodzić, farmić, dawać się obijać i nie używając potiona cały czas HP nam wraca. Jak śledzicie mnie na streamach, które są oczywiście w poniedziałki, środy, piątki o godzinie 20, to wiecie, że co? Że lubię tego Doran Shielda, bo co się okazuje? Katarina ma jeden zasadniczy problem. Wybija 15-20 minuta, wchodzimy do midgame'u i jeżeli nie dominujesz giga mocno, nie możesz farmić. Co za tym idzie? Nie możesz farmić, nie masz pieniędzy, a jak nie dominujesz, to też nie masz pieniędzy. A powiedzmy, farmienie Katariną też nie należy do najprostszych. Także jaka jest tutaj rada? Właśnie zacząć często defensywnie. W szczególności na matchup, na który nie czujemy się pewnie. Na matchup, który niekoniecznie jesteśmy pewni, że jesteśmy w stanie sfragować. Takiego Gragasa w teorii mógłbym go fragować i może się tak uda, bo wcale nie jest powiedziane, że muszę zacząć z Longswordem, żeby go sfragować. W ogóle zacznijmy od tego, jakie playstyle powiedzmy mamy. Grając powiedzmy Doran Shielda, oczywiście nie nastawiamy się na, że tak powiem, zabijanie przeciwnika, chociaż w tym momencie mamy całą długość lane'a, może Trundle przyjść i rzeczywiście jest szansa, żeby sfragować takiego Gragasa. Natomiast jeżeli chcielibyśmy ofensywnie iść, kupimy sobie Longsworda i wtedy rzeczywiście można na trzecim poziomie szukać wymiany, no bo tak jak widać tutaj grając pod AP, moje autosy biją praktycznie nic. Ciekawe to, co on zrobił. Tutaj musiałem sflashować, bo nie chciałem, żeby wybuchła beczka na mnie. No, także, no widzicie, nic tu się nie wydarzyło, w sensie nic się nie wydarzyło. Ja sobie wypiję potiona teraz, żeby na spokojnie jeszcze przepchać tę falę. To jest dosyć istotne. No i moi drodzy, Mamy fraga, mamy fraga, ja pofarmiłem. No jest wszystko tak jak należy, moi drodzy. Zdobyłem fraga, zdobyłem farmy, mam 17, jest całkiem najgorzej. Nie dało się mnie zabić, Zac nie zareagował, także zobaczcie, mamy 1-0. No i jaki w ogóle, zapytacie Fedi, jaki gameplan? W ogóle o co chodzi w tej Katarinie? Ja zauważyłem, że oczywiście AD Kata najfajniej oddaje, znaczy AP Kata, przepraszam. AP Kata najfajniej oddaje z tego wszystkiego. Natomiast jak zagrać, żeby w ogóle się dotłuc do tych przedmiotów? No bo jak dobrze wiecie, kata pod AP nie ma w ogóle early. W sensie early najlepsze ma kata pod AD. Co za tym idzie, no grając pod AP trzeba grać defensywnie. Co trochę się nie, że tak powiem, trochę się kłóci z ideą Katariny, no bo Katarina chce dominować w early, chce pokazywać tego pazura swojego, natomiast no nie zawsze mamy taką możliwość. Natomiast to, co rzeczywiście oddaje na Katarinie, to zdecydowanie farma, moi drodzy. To może śmiesznie zabrzmi, bo teraz mógłbym w teorii zroamować na bota, ale w każdym roamie nie mamy w 100% pewności, że to będzie dobry roam. Także zawsze warto wziąć tą falę na midzie, poświęcić, że tak powiem, trochę czasu, żeby sfarmić, zdobyć expa, nie być do tyłu, bo zobaczcie, mam piąty poziom i teraz próbować przejść się na bota, a przynajmniej zrobić jakąś presję. Może podejdę, zwarduję tutaj, no powiedzmy tak, żeby widzieć, co się dzieje w lesie. O, wykryliśmy Zaka, także to jest jakaś tam podpowiedź dla naszego Trundla i wracamy na mida, moi drodzy. Wracamy na mida, nie chcemy tracić expa, chcemy zdobywać kasę, co nie zawsze się udaje oczywiście, bo last hit Katariny jest trudny, w szczególności jak gracie AP. Znaczy, właśnie to jest trochę paradoks, bo grając pod AP mamy może nie tyle co prostszy last hit, co prostszy wave clear, o tak bym to nazwał, bo last hit oczywiście z AD będziemy mieli łatwiejszy, no bo zawsze z autoska więcej zadamy. Natomiast jeżeli chcemy falę na raz przepchnąć, to nawet z botrkiem nie jesteśmy w stanie na dwa sztylety zepchać całej fali. No tutaj Gragas skutecznie frizuje. O, ale tu chillerę mamy. Nic nam się tutaj nie dzieje. Nie powinniśmy chyba umrzeć, tak mi się wydaje. Jestem wręcz przekonany, że nie umrzemy, wręcz oni powinni paść. Dobra, no i petarda. Także widzicie, zacząłem walkę i praktycznie mam full życia po tym wszystkim, no bo second wind, moi drodzy, plus Doran Shield naprawdę nieźle to oddaje. I spokój, spokój i, że tak powiem, patient, czyli co? Czyli uważność, czyli taka czujność, takie, nie wiem, spoglądanie, nie wiem, jak to nazwać na polski, patient. No, trzeba być czujnym, uważnym, ostrożnym.
No nie wiem tak szczerze do końca, jak to określić. No nie mam, nie mogę więcej, ale na kolejnym wejściu myślę, że było... Dobra, nie będzie to realne, bo ma szósty. Ja też tak się wbiłem żwawo w niego, bo wiedziałem, że on nie miał szóstego. Teraz zapingujemy, może Trundle nam pomoże. No i co? I w buildzie tutaj jaki... O właśnie, i to jest ten problem w tym last hitowaniu, ale teraz znowuż jak rzucę QW, to powinienem wziąć fajnie całą falę. Spróbuję się przejść, chociaż mam trochę mało życia, ale może ty, wygramy, wygramy, bez problemu wygramy. Nie, no nie gadaj. Nie, no to są oszczerstwa jakieś. No dobra, ale to wykorzystajmy moment. Gragas, ile miał życia? Nie miał życia. Co to oznacza? Teraz falę, powiedzmy, znaczy przy slow pushujemy, bo nie chcemy zepchnąć. Trzeba w ogóle uważać też na nasze Q, bo nasze Q bije 3 targety zawsze, czyli automatycznie nasze Q równa się puszowana linia. Widzę, że oni tu walczą, ale nie bardzo chcę tutaj dołączać, bo mam tu całą falę czołgową, którą teraz będę chciał na dwa sztylety popchnąć. Powinno się całkiem udać. Ciach, ciach i ciach. I pięknie. Aphelios schodzi z niewiadomej przyczyny. Zostawił senne, także chyba na bocie się trochę pokłócili. Teraz mam free recall, zobaczcie. Mamy siódmy poziom, 50 last hitów. Może to nie jest jakiś szczyt marzeń, te 50 last hitów, natomiast zawsze jest to coś. Sprzedałbym Potiona, żeby kupić Amplifying Tome, ale to nie będzie jakiś duży game changer, także kupujemy Nashor Tootha do przodu. Zastanawiałem się jeszcze tu nad butami, żeby trochę szybciej biegać. I tyle. Pamiętajcie zawsze o wizji, którą trzeba robić, gdzieś tam stawiać te sensowne wardy. Tego pinka warto pamiętać, żeby kupić. Oj, tu zepsułem last hit, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Ten nas spoke'ował, ale nas to nie boli, chociaż nim dłużej trwa gra, tym bardziej nas bolą takie wjazdy od Gragasa, ale zobaczcie, no tak naprawdę nie wiem, dwie kreski życia nam zeszły, 200 HP. To nie jest tak strasznie, no. Troszkę go obiliśmy. No nie wiem, zmarnował, moi drodzy, Erkę. My chillujemy, pijemy potiona i nas nie obchodzi tak naprawdę. Doran Shield plus Second Wind naprawdę nas tutaj wyleczy. Gragas bez Erki, to jest dosyć kluczowe. Myślę, że teraz mógłby wjechać Trundle. Ja tutaj zrobię taki numer może.
Only fools hesitate.
Okej. Całkiem wyszło. Sorry, Trund, napiszę. Dobra, zmykamy, bo jest za... A nie, Zac jest na dole. Także myślę, że sobie falę przy... Wiadomo, co zrobię. Piękną polszczyzną. Dobra, tu chillujemy. Nie wiem czemu oni walczą z tym Zakiem. Po prostu chodź do mnie, chodź. Dobra, super. Po prostu chodź. Jak będzie skakał, to go... Uj.
Nie wskoczysz. No dobra, no to był troll niestety. To był troll, my cofamy, nie chcemy uczestniczyć w takich głupotach. Zastanawiam się, czy napiąć się na Nashortufa, czy jednak może kupić buta i chyba może pójdę w buta, moi drodzy. Czy oni mają dużo stunów? Ciężko nazwać to stunami tak naprawdę, bo to są podrzucenia w większości, także na podrzucenia nasze tenacity nie daje czegokolwiek. A, no i w ogóle dlaczego też, jak jesteśmy przy tenacity, to stąd mój wybór na takie runy. Tu mamy tenacity, tutaj mamy unflinching, który daje nam kolejne tenacity i odporność na slowy. No kurde, czemu to Q nie zadziałało? No i dodatkowo możemy merki złożyć, a merki to jest kolejna, że tak powiem... Tak jakbym wszedł w niego? Albo może jeszcze rzuci? No bo on teraz ma odporność, ale teraz już nie ma na przykład. No i fajnie. No i co ten gruby tu kombinuje? Siema. No właśnie, co on robi? Gruby, gruby troluje, no i zobaczcie, farmiłem dalej. 10. minuta, 70 last hitów. Takim, moi drodzy, sposobem mamy Constance Farmę. Robimy, co mamy robić. Troszkę tu z junglerem współpracujemy. Tutaj chciałbym zwardować, bo jest szansa, że właśnie będzie, kurde, skakał stąd. <laughs> Na szczęście uniknąłem. Tak przypuszczałem. No bota nie zejdę, ale to jest kolejna fala, zobaczcie, za 2 sekundy dopiero Gragas wstaje, co oznacza, że to jest kolejna fala do wzięcia na dwa sztylety szybciutkie i wtedy można pięknego roama zrobić na przykład na topa albo na bota, bo myślę, że bot jest prostszy do zrobienia. Już nie będę się napinał na ten, nie będę się napinał na plejty, bo nie wiem, gdzie jest Zac, myślę, że Zac ku górze idzie, z drugiej strony Gragas tu już jest. Nie mam czego szukać na tym bocie właściwie. To zostanę, moi drodzy. Spróbujemy te 700 golda dofarmić. To jest kolejna rzecz, o której warto pamiętać, czyli 1000 golda w plecaku. Mówisz, no fajnie, to spoko, że masz 1000 golda w plecaku, ale co to oznacza, Fedi? A otóż, moi drodzy, 1000 golda w plecaku oznacza to, że tą przewagę, którą sobie wyrobiliśmy, czyli tego fraga, co zrobiliśmy na Gragasie, to w ogóle jakby nie daje nam przewagi na ten moment. Okej, mamy większy poziom, teraz dobijamy 10, kiedy on dobija 8, znaczy 9, także mamy półtora poziomu przewagi, natomiast to wciąż nie daje nam żadnej przewagi i to warto o tym pamiętać. Póki nie wydamy tych pieniędzy, nie jesteśmy silniejsi. Dobra, bo tu trochę się przestraszyłem, szczerze powiem, tej erki Kleda, ale no oni tam się biją na tym topie. Zaraz muszę tam pójść. No to jest chyba moment dobry, żeby pójść po prostu. Tu Trundle powinien wygrać z tym wariatem, tak mi się wydaje, z tym naszym Volibearem, a jeżeli nie, no to ja już tam jestem i ja się zajmę tym, żeby nasza drużyna wygrała to.
Dobra, to zrobimy jeszcze taki numer. A, nie zrobimy numeru. Możecie napisać dobre szumpo. Jeżeli teraz oglądasz, napisz dobre szumpo. To będę wiedział, że <laughs> jest 12 minuta, to oglądasz. Także napisz w komentarzu dobre szumpo. A możesz XD po prostu napisać, to też będę wiedział, że zobaczyłeś, <laughs> jak zlamiłem podstawową sztuczkę na Katarinie. <laughs> Chociaż
I have made my choice.
jakbym go zablokował moim szumpo, to mogłoby to oddać całkiem. Okej, podgryzam go skrupulatnie. <laughs> No jest po prostu wyjaśniony. To jest coś, co ostatnio zacząłem zauważać. To jest ten spokój taki. W sensie nie musisz się napierdalać tą Katariną, nie musisz, wiesz, nie musisz nie wiadomo czego robić, ty nie musisz udowadniać. Jak jesteś graczem Katariny i grasz co najmniej poprawnie, ty nie musisz. Ty nie musisz pokazywać, że ty robisz 100 na 0. Nie, zobacz, zrób 100 farmy, zrób 3 na 0. Zrób, żeby przeciwny midlaner miał 2 levele mniej. Weź farmę. Zdobądź te 6 creepów do przodu i to bardzo daje, moi drodzy. Bardzo daje. Zauważyłem, że to jest to, w czym Katarina się teraz odnajduje, że to sprawia, że kata jest sensowna. Okej, nie mam teraz przewagi, ale... Aj, no dobra, myślałem, że jednak poszlibyśmy. Możemy... Siemano! <laughs> Haha, złapany w locie, dobrze. No, także... No, to jest to, o czym mówiłem, że tu wydarzył się jeden zasadniczy problem, niewydane pieniądze. Zobaczcie, mamy 3K w plecaku, teraz musimy się cofnąć, ale jeszcze przygriduję troszkę. Czy nie przygriduję? Dobra, na spokojnie tym Gragasem, gościu. Ja przyszedłem tylko przyfarmić, to nie jest fala na rekal w ogóle. Będąc poprawnym jeszcze zostanę, moi drodzy. To już jest giga grid, ale nie chcę dopuścić, żeby on za darmo tower bił, moi drodzy. Nie chcę do tego dopuścić, że on po prostu będzie mi bił tower, bo to jest kłopot, no. Po co mam oddawać mu darmową szansę na zrobienie czegokolwiek? O, tu mamy falę czołgową, ja się cofnę. On trochę się pomęczy z tym kanonem, chociaż to już jest taka minuta, że ten kanon nie zrobi mu dużego problemu, ale ja mam 3600, moi drodzy. Ja bardzo chętnie bym poszedł w Rabadona, natomiast pójdziemy tu w Riftmaker. Wydaje mi się, że może być to dobry item. Chociaż tak, wiem, Fedi, przecież tak hejtowałeś Riftmakera. Ale tak sobie przetestowałem i sobie myślę, czemu nie? To jest trochę Omnivampu. Na pewno 300 HP, co jest dosyć kluczowe, bo kata jest bardzo squishy w tym wszystkim. Gramy Conquerora pod AP, co jest dosyć, może nie, że niespotykanym, ale jakby AP równa się piorun, prawda? Natomiast wydaje mi się, że teraz trochę kata inaczej działa. Jakby z racji tego, że jesteśmy uważni, że my się bijemy, jeżeli kupimy Rabadona, jeżeli mamy Conqueror, jeszcze, jeżeli złożymy Riftmakera, moi drodzy, to naprawdę myślę, że możemy zdziałać cuda. No, powinienem chyba wygrać tutaj, mam nadzieję przynajmniej. Aha. To tako? No i pięknie. Czego chcieć więcej, moi drodzy? No Gragas bierze tower, no. Nie wiem, no nie da się upilnować zawsze. Zrobimy sztuczkę tutaj. Taką. Zrobimy taką. No idziemy farmić się po prostu, no niestety. No nie dało się już upilnować tego Gragasa, ale co miałem zrobić w tym meczu, to zrobiłem. Także wydaje mi się, że no oddany tower, no shit happens. Potrzebujemy na pewno górę i dół otworzyć. Tak naprawdę botlane powinien to pilnować. Tego pilnować, nie to. Botlane powinien pilnować mida, a ja powinienem skupić się na innych liniach. No Gragas jest dosyć niezłym pusherem, a przynajmniej farmerem. Na pewno tu. Bot cenu. A dobra, nie stoi na midzie, tak? No bo teraz będzie walka o ten środek. No nie mogę. Oj! Oj! O, teraz, teraz, teraz. Aj. Teraz? Nie. Let's go! Let's go, moi drodzy, let's go! Napiszcie w komentarzu let's go, jak żeście dotarli. Albo wypunktujcie minutkę i PogChamp napiszcie. Minutka niech będzie wypingowana. Tutaj naprawdę ta kata tutaj zamieszała, moi drodzy, zamieszała. No i zobaczcie, to cały czas ta czujność. To jest takie trochę spokoju, trochę tej takiej, no właśnie patient, no patient po prostu trzeba być jako Katarina. Trzeba być czujnym. Piękny tepek. Dobra, myślałem, że tutaj tą Sennę złapię, natomiast tutaj naprawdę Zrobimy numer taki, że ucieknę jeszcze. Jo, pierdola, pany! No nie no. Nie wytrzymam, ty, przeżyłem. Dobra, jeszcze wrócę, jeszcze wrócę. Jodupia, pany. Nie, no już tak przygridowałem. Już tak przygridowałem. A, didn't resist. To Katarina Syndrom. <laughs> Nie mogłem się powstrzymać normalnie, nie mogłem się powstrzymać. Ale jest siana, jest 4. Jest 4200, moi drodzy, 4200 to znaczy, że mamy kupę pieniędzy. Możemy tak naprawdę kupić Zonię. Ja wiem, że tu Rabadon byłby lepszy, ale dlaczego nie Zonia, moi drodzy? Zonia zawsze pomoże nam przetrwać z takich głupot, które robimy. Będziemy mogli właśnie pushing to the limit normalnie naszą Katarinę. Rozumiecie, o co chodzi? Tutaj trzeba zapingować. Zróbmy to. Jest też Baron. Także Someone push bot v Baron. I to będzie ok. Są woli tu. Woli tu, a my Baron. Myślę, że to jest dosyć optymalna decyzja. Ja pójdę tam na tego Gragasa. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie throw delikatny. Ty. No i let's go. No i let's go. To chyba po prostu ich zamykamy, moi drodzy. Naprawdę nieźle ta kata działa. Także dla tych, co mówią, że kata nie działa, kata działa, tylko troszkę trzeba tego spokoju chyba nabrać. To nie jest ta Katarina, co kiedyś, że po prostu składałeś Krakena i wpadałeś R-kę i miałeś pentę, nie? To tak nie działa. To tak nie działa niestety. Teraz troszkę się zmieniło, teraz mamy inne czasy, inne rzeczy teraz się robi. Okej, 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 it's double kill. Dobra, mamy to. 15 na 1, moi drodzy. No i Katarina żyje, moi drodzy. Katarina jest z nami cały czas. To był poziom platynowy na Westie. Może to nie było jakoś giga wysoko, tak? Ale mecz znowuż nie był taki, że oni intowali. Troszkę pomyślunku, troszkę współpracy z junglerem, o ile chce współpracować. No, P2, tak jak mówiłem, no jest giga carry.
Także jeżeli wam się podobało, to łapka w górę, subik i komentarz koniecznie. Także dzięki wam za uwagę. Ja byłem Fedi, wy byliście najlepszą widownią i co? Do następnego.